Witamy bardzo serdecznie wszystkich widzów telewizji regionalnej. Jola Wiszniewska.
Bogusław Solecki.
Proszę Państwa, jest teraz Państwu ciepło, przyjemnie, to proszę sobie wyobrazić, co dzieje się tutaj na Agrykoli. Deszcz leje od samego rana, a kolarze nic sobie z tego nie robią.
Zupełnie. Jeżdżą bardzo ambitnie, nie było wywrotek, co najważniejsze, zatem nikt się nie poturbował i wszyscy z szerokim uśmiechem wpadają na metę. Mnie osobiście, który stoi tutaj sobie w suchym, troszkę to dziwi, ale myślę, że kolarze przyzwyczaili nas do tego, że są po prostu fantastyczni i zawsze pozytywnie nakręceni.
Są niezniszczalni, tak jak każdy uczestnik Skandi Maratonu Lang Teamu, bo proszę Państwa, każdego roku tak się właśnie dzieje. Czy jest piękna pogoda, czy jest trochę gorsza, tysiące ludzi stoją na starcie i pokonują kilometry. Czasami charytatywnie. W tym roku my też możemy się dołączyć. Proszę Państwa, tutaj za nami cały czas kręcą kilometry. Każdy kilometr to złotówka. A każda złotówka do złotówki uzbierana e, będzie dawać rowery dla dzieci z domów dziecka i właśnie dlatego bardzo, bardzo gorąco zachęcamy, aby na Agrykole tutaj przyjść, bo jeszcze ciągle możemy te kilometry zbierać i dokręcać.
Zdecydowanie tak, ale nie tylko ci, którzy kręcą tutaj na trenażerach, ale również ci, którzy uczestniczą aktywnie w Skandi Maratonach Lang Team, startując, mogą zbierać te pieniądze dla dzieci. No i myślę, że w związku z tym warto to zrobić. A teraz Jola, przy której fantastyczny gość.
Krzysztof Żukowski, szef sprzedaży. Yy, wariactwo jakieś w tej waszej firmie. Kilka lat temu pięć osób na rowery wskoczyło i było na starcie, a dzisiaj pół firmy jedzie.
No może nie pół, może nie pół, ale tak, duża, drużyna jest duża, tak. Poza tym jeszcze zaprosiliśmy naszych partnerów biznesowych, żeby trochę z nami pojeździli. Tak, no bawimy się, o to chodzi przecież.
Panie Krzysztofie, no wygląda pan wspaniale.
O, dziękuję pani bardzo. Jest mi tak zimno, że <laughs> zaraz umrę, ale dziękuję.
No ale jak było na trasie? Bardzo trudno?
Hmm. Znaczy też nie pomaga oczywiście, ale był tylko taki jeden fragment, gdzie wjechaliśmy, chyba pole to trzeba powiedzieć, bo bardzo dużo było ten, bardzo dużo osób się wywróciło po prostu, ale nie, jest ogień, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze.
Jak się to robi, że w takiej pogodzie jest zimno, pada deszcz, a wy uśmiechnięci, zachwyceni, szczęśliwi? To chyba rower to szczęście daje.
Rower to jest bardzo ważna rzecz. Bieganie też jest bardzo ważna rzecz. Pływanie też, wie pani, triatlon też jest ważna rzecz. Nie, najważniejsze jest to, żeby się po prostu dobrze bawić. Po prostu, żeby się dobrze bawić. A dzisiaj po prostu było idealnie, no. Pogoda oczywiście okej, nie dopisała, ale co tam.
Skandia, proszę państwa, tacy ludzie tam pracują, tacy ludzie pojawili się na starcie i na mecie wszyscy. Gratulujemy bardzo serdecznie, panie Krzysztofie, dziękujemy.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
No, mało kibiców, ale sfera gorąca, a to dzięki gościom Bogusławem.
A no właśnie, drodzy Państwo, Dariusz Maląg to jest ten człowiek, który w tym momencie przy mnie.
Imprezy. Dzięki niemu, dzięki jego perlistemu głosowi mogą Państwo tutaj się pozytywnie nakręcać. Dariusz, jak to się robi, żeby taki tłum, nawet w tak trudnych warunkach, porwać do tego, żeby ten uśmiech jednak się pojawił?
Wiesz co, tłum jest bardzo pozytywnie nakręcony od samego początku, bo tak naprawdę to na każdej imprezie, na jakiej jesteśmy, ci ludzie chcą tutaj przyjechać, chcą się bawić i dlatego jeśli masz sobie tą odrobinę energii, to wystarczy ją sprzedać, przekazać i oni lecą. Dzisiaj na przykład bawiliśmy się w coś takiego w związku z tymi opadami deszczu, że na starcie robiliśmy tak, czyli takie okej, ale pod wodą. I dlatego <laughs> dzisiaj mówiliśmy, że trochę popływamy sobie, także to jest nasze okej, a nie to. To naprawdę niewiele trzeba, wystarczy zaiskrzyć i oni idą z tobą.
To jest fantastyczna impreza, która tak naprawdę jest takim impulsem do tego, że kolarstwo w Polsce się bardzo mocno rozwinęło w tych ostatnich latach. Ty to obserwujesz, jesteś także radiowcem, komentatorem kolarstwa, obserwujesz mocno rynek kolarski nie tylko w Polsce, ale i również za granicą. Widać ten progres.
Widać ten progres. Muszę powiedzieć, że czekamy tylko na jakieś fantastyczne zwycięstwo, czy to będzie Rafał Majka, czy Michał Kwiatkowski, czy Przemek Niemiec, to już nie ma znaczenia. Czekamy na mega wynik i dopiero wtedy zobaczymy, jak wielka jest siła tego kolarstwa w Polsce, bo ono cały czas funkcjonuje. Nawet tutaj w Warszawie wystarczy zobaczyć, ile jest ścieżek rowerowych dzisiaj, a ile było jeszcze kilka lat temu. Jak samorządy włączają się w ogóle w rozwój tego amatorskiego kolarstwa, no bo to jest początek, od tego się zaczyna. A potem mamy zawodowców, czy to w M T B, tam gdzie jeździ Maja Włoszczowska, czy to na szosie, tam gdzie jutro Michał Kwiatkowski jedzie w Liège, Bastogne Liège i gdzie będziemy za niego mocno kciuki trzymali.
Opowiedz o tych wrażeniach, które tobie towarzyszą, gdy spoglądasz głęboko w oczy tym uczestnikom, którzy pojawiają się na mecie, bo to są i dorośli, i dzieci. Oni zwykle są uśmiechnięci, ale umorusani, zmęczeni. Jak patrzysz tak głęboko w oczy tych uczestników, co tam widać?
Wiesz co, widać radość, widać radość i nawet dzisiaj leje jak z cebra od rana. To jest chyba pierwszy maraton w ogóle, gdzie nie było chwili przerwy, gdzie pogoda nie dała nam tego oddechu, żeby pokazało się słońce, a ci ludzie i tak są szczęśliwi. Oni przyjeżdżają po to, żeby się tutaj bawić, żeby się spotkać, oczywiście rywalizować, no bo tego elementu nie da się wyłączyć i wykluczyć. E, tutaj jeżdżą zawodnicy, którzy ścigają się w Pucharze Polski, w Mistrzostwach Polski, w Mistrzostwach Świata, tak więc tam jest ta mocna rywalizacja. Mm, są też totalni amatorzy, tacy, którzy być może dzisiaj pierwszy raz w ogóle wsiedli na rower i wystartowali w maratonie. Jeżdżą na co dzień, nigdy nie mieli okazji wystartować w czymś takim jak maraton Skandii, który jest profesjonalnym wydarzeniem sportowym. To są zawody organizowane tak, jak robi się Puchar Świata w kolarstwie M T B, tak więc dla nich to jest również wielka frajda i coś nowego. Są podzieleni na sektorzy, na sektory, na kategorie wiekowe. Mogą wygrać nagrodę, nie wszystkie kategorie są mocno obsadzone.
Dla nich to jest po prostu frajda, że mogą przyjechać i wystartować w profesjonalnej imprezie.
I co ciekawe, widzimy tutaj osiemdziesięciopięciolatków i czterolatków, zatem naprawdę fantastyczny taki przekrój społeczny.
Muszę wam powiedzieć, że nie tylko czterolatki, ale jeżdżą dwulatki, jeżdżą dzieciaczki, które dobrze nie potrafią chodzić, ale trzymają się na rowerkach, bez pedałów oczywiście, odpychają się nogami. Traktują to jako taką pomoc w nauce chodzenia. To jest ten dystans rodzinny, to jest ta parada rodzinna, gdzie nie ma tej rywalizacji, gdzie trzeba po prostu przejechać i te dzieciaki są całe szczęśliwe, że jadą w takiej imprezie.
Dziękujemy serdecznie, Darek, nie zajmujemy Ci więcej czasu. Animuj tutaj życie podczas tej deszczowej dzisiaj aury. Tyle, drodzy Państwo, Dariusz Maląg, a my przenosimy się do Joli Wiśniewskiej, która, tak jest, będzie podliczała teraz kilometry, ile napedałowali dla domów dziecka nasi uczestnicy.
Dziękuję bardzo.
Są niesamowici i też niezłomni. Proszę się nie bać, proszę Państwa, zapraszamy na Agrykolę. Można pod dachem wskoczyć na rower i tymi kilometrami ułatwiać nam życie i pomagać dzieciom zbierać e, pieniądze na e, rowery. Piotrze, to ile mamy teraz tych kilometrów?
Fajnie, bo godzinkę temu było czterysta kilometrów, w tej chwili zbliżamy się do pięciuset, czyli e, tak naprawdę w przeciągu pierwszych pięciu godzin akcji udało się zebrać pięćset złotych tylko w tym namiocie. Ale to nie wszystko, bo każdy zawodnik biorący udział w maratonach Skandii, czyli ponad osiemset osób na dystansach od trzydziestu do dziewięćdziesięciu kilometrów, za każdy kilometr firma Skandia funduje rowery, sprzęt sportowy dla podwarszawskich domów dziecka i to jest chyba najważniejsze, że nie trzeba nikogo namawiać. Tutaj od wczesnych godzin porannych jest mnóstwo chętnych, cały czas każdy z tych rowerów jest w ruchu, nie ma chwili przerwy, no chyba o to chodziło.
A niektórzy specjalnie przyjeżdżają tylko po to, żeby te kilometry nam nabijać. Państwo przyjechali przed chwilą tylko po to przecież.
Tak, tak, tylko żeby dzieciom e, rower jakiś tutaj pomóc zdobyć.
Wspaniale. No to jazda w takim razie. Piotrze, bardzo Ci dziękuję. Licz te kilometry, bo ja Cię będę jeszcze tu odwiedzać i pytać Cię o to, czy te rowery będziemy mogli kupić, no, dzięki naszym wspaniałym widzom i dzięki Skandii. I ile? Proszę Państwa, proszę z nami zostać. O czternastej trzydzieści będziemy tu ponownie i będziemy Państwu pokazywać tych niezłomnych, niesłychanych, niesamowitych ludzi.
A ja przed momentem, drodzy Państwo, obserwowałem jeszcze kolejny finisz i naprawdę działo się wiele, zatem już teraz nie chcę zdradzać, co tam się działo na tym finiszu, ale Państwo to zobaczą w kolejnym naszym łączeniu z pewnością, zatem warto być z nami. Do zobaczenia.
Do zobaczenia w telewizji regionalnej.